Napęd na cztery koła. Umieszczony z tyłu silnik boksera o pojemności trzy i osiem dziesiątych litra i mocy trzystu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Maksymalna prędkość dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Od zera do setki w nieco ponad pięć sekund. Spalanie osiemnaście litrów na sto kilometrów, a na torze trzy razy tyle. Porsche dziewięćset jedenaście Carrera cztery S Tiptronic. Ten samochód kosztuje sto trzydzieści tysięcy euro. Jest ciasny i niewygodny, ale na pewno warto przeżyć w nim kilka rund po profesjonalnym torze wyścigowym, zwłaszcza gdy za kierownicą zasiada kierowca rajdowy. Popatrzmy, co z Porsche potrafi wycisnąć Kajetan Kajetanowicz.
Porsche dziewięćset jedenaście Carrera cztery to świetny samochód do zabawy. E, ma jednak pewien mankament w skrzyni biegów automatycznej. Troszkę za późno przełącza biegi, także trzeba na to zwracać uwagę. Natomiast napęd w większości na tylną oś sprawia wielką frajdę.